Hejka, witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj jest szóstego grudnia, no i ja nagrywam kolejnego vlogmasa. Wracam do Was po małej przerwie, ale że tak powiem, te chyba dwa dni, przez które nie nagrywam, poświęciłam bardziej na naukę, bo wiadomo, zbliża się e, koniec półrocza, nauczyciele teraz szaleją z sprawdzianami i kartkówkami, no i łatwo jest sobie zepsuć oceny, więc stwierdziłam, że sobie te dwa dni poświęcę tak na naukę, no i myślę, że było warto, ponieważ dostałam między innymi piątkę za recytację, jest super. E, strasznie się tym stresowałam, no ale jednak mamy tą piątkę, no i w sumie to na tyle, bo reszta jeszcze będzie oceniana. E, no ale myślę, że poszło mi spoko, więc teraz wracam do codziennego nagrywania, przynajmniej się postaram. Kolejny tydzień już się zapowiada ciekawie, no ale w sumie cóż zrobić, postaram się jakoś jednak dla Was tak codziennie e, nagrywać te vlogmasy. No i co mogę Wam jeszcze powiedzieć? Jutro mam łyżwy. Będzie fajnie, pojedziemy sobie na łyżwy. No i też będę miała między innymi sprawdzian z biologii do napisania, bo nie pisałam w poniedziałek, no i kartkówkę z polskiego, z Konrada Wallenroda. Mam nadzieję, że się wyrobię, ale to jeszcze zobaczymy. Może ja już po prostu będę się zbierać do szkoły, zabieram Was ze sobą i postaram się po prostu coś nagrać.
Aha.
Mamy teraz informatykę i sobie gramy. Jest świetnie. Pokaż swoje rogi.
Dokładnie tak. To skomentuję tak, że Wiktoria nie umie się skupić na tym i robi takie błędy, że pięciolatek by to lepiej zagrał.
Nieprawda, ja po prostu wczuwam się w jedzenie.
Tak, bardzo. Wyciąganie wyciągu z, z, później po czym stwierdzanie, że jednak w sumie może zostać.
Nie no, wyjęłam go.
A, ok. Zawodowy gamer. Minecraft z życiem.
Jakaś podróba Minecrafta, bo to nawet chodzić nie umie. Czekaj, to się tak o, tak o dziwnie sobie chodzi.
Normalnie chodzi.
Nieprawda.
Prawda.
On, nie wiem, jakoś dziwnie chodzi bardzo.
E tam, głupoty gadasz. No. Piękna gra.
Już wróciłam ze szkoły, było całkiem spoko, rozdawali nam po jakichś batonikach, akurat tego nie lubiłam, więc dałam mojemu tacie, przynajmniej on z tego skorzysta. No ale było całkiem spoko, prawie cały dzień przechodziłam w tej czapce i nie było najgorzej, tyle że trochę mnie tutaj swędzi. W każdym razie mam teraz do pokazania parę rzeczy. Jeszcze wracając do tej czapki, ponieważ powiedziałam, że chodziłam w niej prawie cały dzień w szkole, to ogólnie u nas było organizowane coś takiego, że jak przyjdziemy ubrani świątecznie, to nie jesteśmy pytani. I stwierdziłam, dobra, robię to, co z tego, że nie ma dzisiaj żadnej takiej lekcji, na której mogliby mnie pytać, i tak to zrobię. No i wzięłam taką oto czapeczkę, do tego miałam kolczyki świąteczne i powiedzmy, że aparat też jest świąteczny, bo mam czerwone gumeczki. I chciałam ogólnie ubrać ten taki sweterek, w którym już nagrywałam, bo on jest taki typowo świąteczny, Ale nie wysechł, więc troszkę słabo i zresztą widzieliście, jak się ubrałam. E, miałam tą czapkę, było świątecznie, było spoko, uznali mi to chyba. E, no ale niektóre osoby naprawdę bardzo fajnie przyszły ubrane, niektórzy to nawet mieli takie małe choinki i sobie z nimi chodzili, no całkiem spoko, więc tam wiele osób się wykazało taką kreatywnością, fajne takie. Tutaj mamy jakiś prezencik, no i oprócz tego będą również okienka z kalendarzy i przez ten czas, co nie nagrywałam, to w ogóle nie otwierałam kalendarzy, więc sobie wszystko razem nadrobimy. Mogę powiedzieć, że mam najlepszą korepetytorkę od matematyki, ponieważ dała mi taki oto mały upominek i aż było mi głupio, że ja nic nie przygotowałam, no ale totalnie się nie spodziewałam, więc nie wiem, czy to jakoś nadrobię, czy coś, ale no mega miło, no i dziękuję. Otworzymy sobie te kalendarze i trochę tutaj zejdzie, bo tego jest sporo, no ale zacznijmy sobie od Mixit, bo póki co nie chce mi się szukać tych okienek. No i tak, numerek cztery, w środku mamy coś takiego, nie mam pojęcia, co to jest, muszę się doinformować. Napisali, że jest to jakiś piernikowy miks, więc myślę, że bardzo fajnie. Piątka jest taka oto podwójna i się w sumie zastanawiałam, czemu piątka, a nie szóstka. No ale dobra, otwórzmy tą podwójną piątkę i tutaj jest coś dużego i w środku jest anielska niespodzianka, coś takiego. Dolna część piątki i tutaj wydaje mi się, że jest coś dużego również, więc szaleję w tym Mixit i jest to mieszanka kokosa, orzechów i orzechów w czekoladzie. No i ja zawsze wyjadałam te orzechy w czekoladzie i były bardzo dobre. No i teraz szóstka. Jestem ciekawa, co przygotowali na ten piękny dzień. I tutaj jest coś mniejszego. I są to chyba jakieś żelki, z tego co mi się wydaje. Dokładnie tak, jest to miks owocowych żelków w różnych proporcjach. Tyle nam się uzbierało z jednego kalendarza i wydaje mi się, że ten mój koszyczek na słodycze to tego wszystkiego nie pomieści. Teraz kalendarz z Ferrero i czwórkę już znalazłam, więc sobie ją otworzymy. I ostatnio obstawiałam, że będzie tutaj takie zwykłe Ferrero. Mam nadzieję, że miałam rację, bo w sumie... Aha, nie miałam racji, ale zjadłam Ferrero. Kiedy to Ferrero będzie? Mamy coś takiego. Piątka jest w tym miejscu i mamy coś takiego. Dalej nie ma tego Ferrero. Mam nadzieję, że w szóstce będzie. No i szóstka jest tutaj. Wydaje się ona troszkę większa. Mam nadzieję, że uda mi się to otworzyć. Miałam mały problem z tym okienkiem, ale otworzyłam i mamy moje ukochane Ferrero. Tak dawno nie jadłam Ferrero, że bardzo się cieszę, że w końcu jest w tym kalendarzu. Kolejny kalendarz i czwórka jest dość duża, ale jest tutaj właśnie coś takiego i wydaje mi się, że to było już chyba pierwszego grudnia. Piątkę mamy w tym miejscu. No i mamy takiego oto cukierka. Szóstka jest tutaj na dole i zobaczymy, co przygotowali na ten piękny dzień. Coś takiego i wydaje mi się, że to Jest chyba to samo co to. I kalendarz mojej mamy na sam koniec. Tutaj mamy do odpakowania jedynie czwórkę i szóstkę. E, I zaczniemy sobie od czwórki. Mamy tutaj coś takiego. Nie mam pojęcia, co to może być. Jakiś case na telefon czy coś takiego. No, miałam rację, ja to jestem. E, prezentuje się on w ten sposób, tylko go odpakuję. O, tak się właśnie prezentuje. I on chyba nie jest jakoś tak w stu procentach świąteczny, aczkolwiek... Nie no, nie jest jakiś tak bardzo <laughs> świąteczny. No i szóstka, tego jestem bardzo ciekawa, co w środku będzie. Coś małego. O, coś takiego dokładnie. E, więc sobie to otwieramy. Ja w ogóle powinnam przed odpakowywaniem e, robić takie założenia, co będzie, ale już się nie bawmy w to, ponieważ będzie to trwało za długo. Już wiem, co to jest. Jest to róż z Rare Beauty w odcieniu Hope. Moja mama się już chyba zlitowała nade mną, ponieważ ja tyle o tym różu gadałam i w ogóle przyglądałam jakieś TikToki e, z nimi. Też jak byłyśmy w Krakowie, to zawsze do Sephory i patrzyłam. Więc tutaj mamy róż, ale on jest malutki, myślałam, że jest większy, ale prezentuje się w ten sposób. Otworzymy sobie teraz mój prezent i ja już tutaj troszkę od boku sobie podglądnęłam, ponieważ nie było to zapakowane. No i mamy tutaj między innymi słodycze, czyli coś takiego z Nutelli, ja to bardzo lubię. I oprócz tego taka oto paka z Ferrero i ja wyjem po prostu całe Ferrero, Raffaello dam mojej mamie. No i tutaj mamy coś wielkiego i sobie to teraz odpakujemy. No i mamy, są to butki, już sobie oczywiście podpatrzyłam, są to kampusy. No i już Wam pokazuję, jak one wyglądają. No i tak się one prezentują. Ja w ogóle ostatnio przeglądałam sobie Instagrama tych wszystkich influencerek, które mają te buty i tak je komentowałyśmy, że w sumie spoko wyglądają i w ogóle, i tutaj proszę bardzo, są buty. No, bardzo mi się one podobają. Widziałam ostatnio na TikToku taki trend, gdzie ludzie chyba rywalizują o to, kto ma brudniejsze kosmetyki i że niby się lepiej nimi maluje. Ja osobiście bym czymś takim nie mogła i no nie wiem, zgadzam się z tymi TikTokami, gdzie te osoby mają te czyste kosmetyki, że nie mogłyby nałożyć grzyba na twarz. E, tu akurat taka przenośnia, ale no zgadzam się, bo jedyne kosmetyki, jakie ja mam ubrudzone, to nie wiem, powiedzmy, że to jest ubrudzone, to jest do rozczesywania rzęs i to jednak stosuję po tym, e, po nałożeniu tuszu do rzęs, no to logiczne, że będzie ubrudzone. E, no i sam tusz do rzęs, ponieważ on tutaj na końcówce ma taki jakby nadmiar tego tuszu i go często tak tutaj po prostu zostawiam, dlatego tu jest lekko czarne, ale to jest naprawdę wszystko i reszta kosmetyków jest w takim dobrym stanie, że no nie wyobrażałabym sobie używać takie kosmetyki, jak niektóre osoby pokazują na tych TikTokach. Chodzi mi dokładnie o coś takiego, bywają gorsze TikToki, że to wszystko jest tak ubrudzone, że ja bym się bała to wziąć do rąk.
Ale no nie wiem, ja bym nie mogła i to już się powtarzam, ale tak, chcę po prostu, żeby to wybrzmiało. Odwołali mi jutro polski i widzę w tym dwa plusy, czyli między innymi to, że zaczynam później, no i nie będę miała kartkówki z Konrada Wallenroda. Akurat miałam zaczynać czytać jakieś opracowania, charakterystyki i tak dalej, no ale skoro nie ma tego jutro, to sobie póki co to odpuszczę. E, no ale sam Konrad Wallenrod moim zdaniem jest taki mocno średni. W ogóle te lektury z romantyzmu są takie dość specyficzne. W każdym razie myślę, że to byłoby już na tyle w tym odcinku, więc mam nadzieję, że vlogmas Wam się spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę. No i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Pa, pa!